Bo każdy z nas jest naszym domem i w momencie, kiedy ja zrozumiem, co jest dla mnie ważne, jakim domem jestem sama dla siebie, to ja wiem, co mogę chcieć i co mogę budować. I chciałabym, żebyście się zastanowili, czy Wy jesteście dla siebie akuratni, czy Wy jesteście wystarczający tacy, jak jesteście, czy robicie za mało telefonów do klientów, nie wiem, za mało zarabiacie. No bo w momencie, kiedy my cały czas chcemy być lepszą wersją siebie, kiedy, jasne, bo trzeba być lepszą wersją siebie, ale w takiej wystarczalności lepszą wersją siebie, bo w momencie, kiedy my wewnętrznie nie mamy tej miłości i akceptacji do siebie, no to jak możemy akceptować wszystko, co jest dookoła, co nam przynosi ten wszechświat? A jeżeli on jest naszym lustrem, jest hologramem, no to tak naprawdę zawsze musi pokazać to, co my czujemy w środku i to jest ważne. Czyli jeżeli chodzi o to, że nie mamy się rozwijać, ale że nasza wartość nie zależy od wyników, że słuchajcie, bo to jest tak ważne, że nieważne są, jakie mamy wyniki, nieważne jest, bo wyniki przyjdą tylko wtedy, rezultaty przyjdą wtedy, kiedy ja będę wystarczająca sama dla siebie, jeżeli Ty będziesz wystarczająca sama dla siebie, bo z pozycji braku my nic, słuchajcie, nie osiągniemy. Nie można nic osiągnąć, nie można nic nikomu i niczego udowadniać, by zasługiwać na miłość, akceptację i spokój, bo to wszystko my musimy dać sobie sami, bo jeżeli ja nie jestem sama dla siebie niewystarczająca, niekompletna, no to jak ja mogę być wystarczającą trenerem motywacji wewnętrznej? Jak ja mogę być wystarczającym coachem, wystarczającą matką, wystarczającą żoną, wystarczającą kochanką? Jak? Słuchajcie, czy kiedyś się zastanawialiście, jak możemy być wystarczająca, wystarczający w momencie, kiedy robić różne rzeczy dookoła, czyli słuchajcie, muszę tutaj coś odrzucić, bo mnie zapraszają na jakieś inne live'y. Jak ja mogę osiągać to, co sobie zaplanuję, kiedy w środku, w moich niewspierających przekonaniach cały czas jestem niegodna i niewarta? Zastanówcie się proszę nad tym, bo to jest tak ważne, żeby zdać sobie sprawę, co ja o sobie dzisiaj myślę. I wiecie co, poranny motywator to jest taka seria live'ów po to, żeby pokazać Wam z różnych stron, jak możemy budować siebie, jak możemy wpływać na swoje piękne, świadome życie.